Siemano widzowie, witam was w kolejnym filmiku na kanale Zzzajcuu. Tak, znowu z naszego świata. Tak, więc mam nadzieję, że się filmik spodoba. Łapka w górę, sub z dzwonem musi być zostawiony. A ja już przechodzę do filmu. Czemu nie pokazuję łapki? Już wam pokażę. Y, łapka w górę, sub z dzwonem. A za niedługo będzie live na żywo, który nie wiem, czy będzie zapisany. Raczej nie. A dzisiaj szybko idziemy poszukiwać psa, dopóki nie będzie ciemno. Tak jak zrobiłem w ostatnim odcinku całą zbroję. Bana u cygana, bana u cygana do rana. Ale ten daszek dziwnie. Dziwnie wygląda od góry. O! Nie mam kości. Nie mam kości. Dobra, idę do kopalni, za chwilę się widzimy. Dobra, siema widzowie, już jestem. Niestety on... On chyba uciekł, prawda? Pies, nie, to jest piasek. Kurczu, blaszku, uciekł mi. Mm. Nie zleciał tu gdzieś na dół, kurczę. Dobra, to idziemy poszukiwać następnego. No, następnego tak szybko nie spotkam. Pies nie, są jakieś okruszki. Bania cyganów. Nie ma tutaj żadnego szybkiego pieska, bo muszę iść w drugą stronę, no please. No na serio. Stajna baza? Nie. Już myślałem, że mi ktoś nieznajomy wbija na serwer, gdy mnie, gdy mnie nie ma. Bo serwer jest przez cały czas publiczny. Żebyście... Ja tutaj nie postawiłem, mi się wydaje. Albo no, w jakimś pierwszym odcinku mogłem to tu postawić. Bo gdy sobie grałem przez przypadek, ale raczej tak... Pierdzielę, myślałem, że to jest pies. Szykowałem kości, no nie.
Myślałem, że to jest domek z wioski, a to jest mój, moja wieża. Czy no nie ma tu nic? No spotkałem pieska i nagle nie ma pieska. Tak! Tak! Ja pierdzielę, w końcu cię mam. I to za pierwszą kością. Tak, będziesz moim najlepszym i ulubionym psem. Jeszcze tylko pomarańczowy barwnik. Z czego się robi pomarańczowy barwnik? Kurde, muszę go tutaj wepchać. Sieć. Sieć. No sieć! Sieć! Mordo, sieć. Dobra, za ten czas sobie go przepycham. Ej, z czego się robi yy, ten barwnik pomarańczowy? No bo mój ulubiony kolor to jest pomarańczowy. I ja bym mu chętnie zrobił pomarańczową obrażanie czerwoną. I znacznik, nie mam żadnego znacznika, kurczę. On się... To nie wolno się go przepycha. Okej. Przecież tu mordzia. Nie. Bambik. Bambik. Ej, ty sobie nie masz siedzieć na razie na polu. Ty masz na razie siedzieć w budzie. Halo, Bambik. Bambik. Wejdziesz? Proszę, wejdź. Dobry piesek. Dobry piesek. Mówię, ty jesteś najlepszym pieskiem. O, jeszcze idealnie tam. I jest super. Mordzio. Mordko. Wypie- wypiszcie imiona w komentarzach. To postaram się znaleźć spawner i w nim znacznik. Okej. I teraz tylko tak. Nie powiększam na razie tej budy.
A i co mam robić teraz w tym filmie? To już szczerze, bo na razie nie mam pomysłu. A i w ogóle yy, trzynaście kości miałem w tym. Jakbyście nie wiedzieli, więc nie nazbierałem tak na serio tak dużo. Tylko z tego jeszcze dużo dostałem. Hmm, na pewno kolejnej tajnej bazy nie budujemy. W ogóle chodźmy tam do niej. Yy, pomarańczowy barwnik. Pomarańczowy barwnik. No to już sprawdzimy w tajnej bazie. Nie mam, nie mam. Z czego się robi pomarańczowy barwnik? Żółty sok kwiatka. O, pomarańczowy. Dobra, wpisuję na internecie, z czego się robi pomarańczowy barwnik. Z czego się robi pomarańczowy barwnik w Minecraft?
Jak podaje Minecraft Wiki, Fandom. Orange Dye, barwnik uzyskiwany poprzez połączenie żółtego barwnika i czerwonego barwnika lub poprzez zamienienie pomarańczowego tulipana.
Pomarańczowy tulipan, okej. To żółtego i czerwonego kwiatka szybciej znajdę. Szybciej znajdę. Okej. Ko- Ajajaj, to będzie problem z czerwonym. Nie znajdziemy chyba czerwonego. Będzie fart, jak my znajdziemy tulipana. Albo jakiegokolwiek kwiatka. Halo, ej! Pierdziele, idealnie. Dobra, no zbierajmy sobie tych żółtych kwiatek. Kwiatków. Akurat jeden. No zbierajmy sobie tych kwiatków na barwniki. Jaki fart. A, chyba tam widziałem też czerwone kwiatki i chyba to nawet widziałem pomarańczowego. Nie, nie wiem. Czemu ja przez cały czas chodzę do mojej tajnej bazy? To ma być tajna, ja wam to pokazuję. Więc ktokolwiek wbije na ten serwer, to będzie wiedział, bo mnie ogląda.
To są białe, to białego to nie chcemy. Tu sobie zostawimy od razu te barwniki. Tutaj mega dużo żółtych będziemy mieli. To będzie można z żółtych robić. I jeden, jedyny czerwony barwnik. Mamy dwa pomarańczowe? Ej, to to się bardzo opłaca. To się mega bardzo opłaca. To zostawmy to tak. Tak, tak i tak. Ok. I to jeszcze odłóżmy. Mamy jeszcze jeden y, pomarańczowy barwnik na zapas. Ej, ładna jest ta wioseczka, ładna jest. Ej, idziemy do Pimpka. Pimpek, masz pomarańczową obrożę, nie wiem, czy widzicie. Gdzie dam? Time set day. Obróć się, obróć się, obróć się, obróć się. Widzowie zobaczyli pomarańczowy. Obróć się, mordo! Mordo! Mm, to ja się chyba muszę obrócić. O, widzicie? Tutaj u góry jest najjaśniejszy. O, zbliża. Zbliża. O, widzicie ten pomarańczowy. Widać, widzicie. O, teraz go widzicie. Pomarańczowy widzicie. Miał wcześniej czerwoną obrożę, zrobiłem mu pomarańczową. No i teraz jesteś prawdziwy pimpek. Tylko cię jeszcze nazwać... Yy, piszcie nazwy. Eevee. Eevee, albo nie, to będzie chłopak. Mm. Piorun, piorun, piorun. Gdzie? Jeszcze przeszukam tutaj cały magazyn. Ej, dobra, bo ogólnie mam fajny pomysł. Ej, tak se tutaj przeszukiwałem te skrzynki i znalazłem znacznik. Wiecie? Mam znacznik. Nawet nie wiem skąd. Patrzcie. W tej skrzynce był znacznik. A ja na serio nie kłamię. Nie byłem w kopalni. Nie byłem w kopalni. Wiedzieliście, że ten hełm ma dwa obrony, to ma sześć, to ma trzy, a to ma jeden? What? Nawet ja tego nie wiedziałem.
Okej, sadzimy. Sadzimy. Okej, dobrze. Tak. Zasadzone wszędzie, zasadzone wszędzie. Na razie tych drzew nie ścinam. Jest tam przejście? To ładnie wygląda. I ładne jest. Ładne jest. Bo widać, że to są inne drzewa. Ile ja mam żelaza? Nie! Okej, właśnie przyszłem stąd. Czekajcie, bo tu. Z kopalni w ogóle wiecie, jaki tam jest kanion? Tą, za tą górką. W całym kanionie znalazłem chyba czterdzieści żelaza. Że ja zginąłem... Zginąłem tam dwa razy. Tam... Ja pierdzielę się, ja nigdy już nie stracił tego kowadła. Okej, stawiam to kowadło tutaj. Znacznik i usuwamy to i P O, nie wiem jak się pisze piorun. P I P I O R U N. Z małej, nie z dużej. P I O R U N. Piorun. E, N Z. Jeszcze się dzisiaj chyba pojawi odcinek y, z tego, jak się to nazywa, z Fortnite'a. Jest! Piorun N Z! P I O R U N. Dobrze, nie jestem zjebany. Trzeba jeszcze iść poszukać wioski, a to są takie tereny, że tu za szybko się wioski nie znajdzie. Może tam gdzieś za tą górę pójdziemy, a to za tą górę... Już myślałem, że tu jest miecz góry, ja jej nigdy nie zobaczyłem. Dobra, no powiększyliśmy się o kowadło. No i w sumie tyle. Teraz będzie można...
Ej, czy mi się wydawało? Czy gdzieś miałem... I chyba w pierwszym odcinku? Bo nie no, w którymś chyba odcinku, albo nie wiem czy w odcinku. Znaleźliśmy, albo ja znalazłem spawner. Dwa spawnery. I była książka Ochrona dwa i Ochrona jeden. Nie wiem, czy jeszcze niezniszczalnych nie znalazłem. Okej. Hmm. A ja gdzieś tam pamiętam, że miałem ten, że ja gdzieś miałem tajną skrzynkę. Jest dobrze, ja tu kończę ogólnie enchantować. Nie, nie kłamałem. Nie mam tej książki. Tak, nie, niestety nie mogę wam pokazać. Y, gdzie jest ta tajna skrytka? Ej, jeszcze nazwę sobie hełmik. Hełm nie. Z, I, A, D, A, zjadacz, z, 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 A, I, C, U, U. Z, Z, A, I, C, U, U. Zjadacz. Zjadacz Zzzajcuu. Zjadacz Zzzajcuu. I to nazwijmy Z, I, A, Cz. Aha, bo tu nie mogę pisać, muszę dać tu. I tu jest Z. Nie, tam było z małej. Z, I, Z, A, D, A, cz. Zjadacz. P, I, P, I, O, R, U, N, A. Zjadacz pioruna.
Ej, fajna nazwa. Zjadacz Zzzajcuu, zjadacz pioruna. No i patrzcie na prawdziwą zbroję. No hełm ochrona dwa, niezniszczalność trzy. Nie pytajcie się, skąd miałem niezniszczalność trzy, sam nie wiem. I jeszcze to. Tarcza. I sikierka. Zobaczcie to. Piorun. Piorun to jest mój piesek. Jak ktoś nie wie, my sobie tego ogarnęliśmy w tym odcinku. No i dobra, no i to by było na koniec. Mam nadzieję, że wam się podobało. Łapka w górę, sub z dzwonem. No i co? Popatki!